Pontiuszu Piłacie!
W jakiej sprawie przychodzicie do mnie?
Pojmaliśmy fałszywego proroka!
Niech wasi przywódcy wejdą do pretorium i przedstawią mi tę sprawę jaśniej.
Nie możemy przed świętem Paschy chodzić do pogańskiego domu, żeby się nie skarać. Dlatego stąd będziemy do ciebie mówić.
Od kiedy macie takie wrażliwe sumienia? Zapewne znowu kłócicie się o te swoje przepisy. Czego tym razem chcecie ode mnie?
Przyprowadziliśmy do ciebie złoczyńcę, żebyś skarał
Królem żydowskim?
Czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie?
Czy ja jestem Żydem? To twój naród i wyżsi kapłani wydali mi ciebie. Co zrobiłeś?
Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom.
Jak to w nim nie znajdujesz żadnej winy? On jest winien śmierci!
Czy słyszysz, o co cię oskarżają? Nic nie odpowiadasz? Nie znajduję żadnej winy w tym człowieku.
On podburza nasz naród!
Zmienił drewnianą laskę w węgiel. Zmienił je.
Do wyboru. Oto Barabbasz, morderca, śmiertelny buntownik, który został uwięziony.
Otóż człowiek, ecce homo. Słuchajcie wszyscy, którzy zgromadziliście się na święto Paschy. Jezus Galilejczyk, syn Józefa i Marii z pokolenia Judy, urodzony w Betlejem przed 33 laty, dziś w nocy został pojmany.
O Maryja, o Maryja, jak wielka Twa żałość była. A jakoż my tam pójdziemy, bo nie drogi nie wiemy. A ja